Siemaneczko, witam serdecznie na swoim kanale. Sytuacja u mnie trochę się poprawiła. Parę rybek jeszcze zdechło. Drugi skalar, drugi gurami, jeden bojownik. Widzę, że jeszcze jednego skalara coś trzyma, bardzo często pływa sobie w rogu akwarium. Ale ogólnie jest chyba lepiej. Coś jakoś, nie wiem co to było. Chyba jakiś pasożyt pewnie dalej gdzieś tu jeszcze buszuje po tym zbiorniczku. Ale jak na ten moment od paru dni nie widzę żadnego nowego zgonu. Sytuacja z glonami też się w miarę opanowała. Przednia szyba już tak nie pyli. Zmniejszyłem tempo, czas oświetlenia na chyba 8 godzin z tego co pamiętam. No i mniej pyli. Dodatkowo dołożyłem rośliny pływające. Ostatnio jakoś nie podcinałem roślin. Widzicie teraz zbiornik w ogóle nieogarnięty. Roślin pływających dość sporo tu jest. Pozatrzymywane przede wszystkim po rogach i gdzieś tam na innych roślinach się poprzytrzymywały. Dodatkowo dzisiaj wpuściłem sobie nowe rybki, nie mogłem się powstrzymać, miałem dostawę do sklepu. Tak mi się spodobały, że do tego swojego przerybionego baniaka dorzuciłem kolejne zdobycze. Są to 4 kolejne brzanki Denisona, mam ich teraz łącznie 10. To są te wcześniejsze, które już kiedyś były. Niech złapie ostrość. No, to jest stado poprzednie, już w miarę dorosłych, akurat tu 5 sztuk widać. A tutaj są te nowiutkie dzisiaj wpuszczone, jeszcze mało wybarwione. Kolorki za niedługo na pewno złapią i będą tak piękne jak już te podrostki. Dodatkowo też się nie mogłem powstrzymać i chorowałem już jakiś czas, żeby wpuścić molinezję do swojego baniaka. I są molinezje żaglopłetwe, te nakrapiane takie, dwa samce i trzy samiczki. Jeszcze młodziutkie, one mają, nie wiem, około 5-6 cm, to jeszcze na pewno podrosną. Może one tak samo będą sobie skubać jakieś glonki. Nie wiem, molinezji nie miałem w swoim zbiorniku już łoho, ho, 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 jeszcze trochę. A żaglopłetwy chyba jeszcze nigdy, pierwszy raz je mam. Więc to będzie ciekawe doświadczenie dla mnie.
Co więcej, zacząłem podawać ten fosfor, widzę poprawę. Mniej się robi tego glonu, ale to nie wiem, czy to przez to oświetlenie, czy co. No, na tej mojej Alternatea nowe pędy wyrastają, fajne, czerwoniutkie. Stare liście jeszcze są oczywiście porośnięte glonem, muszę obciąć je, ale już nowe roślinki, nowe liście w pełni fajne, czerwoniutkie wyrastają. Monte sobie rośnie. Na Monte jeszcze są ogóry powsadzane. Wczoraj karmiłem ogóreczkami. Rozrasta się. Coraz bardziej mi się ten trawnik podoba. Już w sumie jest taki mniej więcej jak powinien być. Tutaj co kiedyś mi kirysy wyrwały całe to połeczko, to już w miarę ładnie się zarosło. Są jeszcze prześwity. Ale już to, no na pewno nie jest tak jak z drugiej strony, prawda? Ale już tam zdecydowanie lepiej to wygląda, już nie widać tego podłoża przede wszystkim. Pielęgniczki sobie żyją niebiesko-łuskie, jeszcze nic nie demolują. Ze sobą i z innymi rybami jeszcze nie rywalizują, nie atakują innych ryb, o tak <laughs> będzie prościej. Wczoraj jak wstawiłem te ogóry, to zauważyłem czerwniaka tego dwuplamego. Też tą pielęgnicę, co ma ząbki podobno w pyszczku. Tu jest jeden ukryty, że on atakował właśnie już inne pielęgnice. Odganiał przede wszystkim, jak podpływały do tego ogóra, a on sobie go konsumował, no to inne ryby bywały przepędzane po prostu przez tego oto osobnika. Takie są dwa osobniki. No i co, no akwarium jakoś funkcjonuje, z glonem się w miarę ustabilizowało. Wszystko idzie na plus, jestem zadowolony. Rybki przestały zdychać. Dopuściłem nowe. <laughs> I dobrze jest. To był taki krótki filmiczek, co w ostatnim czasie się pozmieniało. A tak wygląda cały mój baniaczek zarośnięty, niestrzyżony. O, z tej strony w końcu roślinki mi zaczynają ładnie rosnąć. Mają dojście więcej światła. Zarastają. Tu jest ten drugi czerwniak. Ten jest mniej wybarwiony od tamtego. No, złapie ostrość czy nie złapie?
Szybka zarośnięta. Co jest z tą ostrością? Jest. Świetlówka nawet daje radę, ta dłuższa. Przy okazji wpada tu jeszcze światło przez okno. To ten róg akwarium się na pewno bardziej zazielenił. W drugim tam za bardzo nie ma co, bo i roślin tam nie sadziłem. No ale też coś rośnie. Widzę, że na przykład ta hygrofilia sobie jakoś tam pocisła, a wcześniej nic nie chciało rosnąć. Nawet się utrzymała w aromatika. Tak więc jest ok. Nie przedłużając, wszystkiego dobrego. Dzięki, cześć.